Witaj, dzień dobry. Dzisiaj karta dnia to delikatna równowaga. Zboczyłeś nieco ze swojej trasy, zatem mądry koliber odwiedził cię, by delikatnie skierować cię z powrotem ku twojemu centrum, w którym strumień płynie żwawo i bez przeszkód, a twoja ścieżka, wyraźna i wygodna, ścieli się u twoich stóp. Życie i cała natura muszą znajdować się w stanie delikatnej równowagi, którą możesz przyrównać do tańca, jeśli chcesz. To równowaga między przypływem i odpływem, dawaniem i braniem, pchaniem i ciągnięciem. Otrzymałeś radę, by odzyskać równowagę, idąc za przykładem kolibra, który utrzymuje się przy życiu, spożywając dokładnie tyle nektaru, ile potrzebuje. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, w którym obszarze swojego życia możesz dziś dodać trochę słodyczy. Jeśli czujesz się przytłoczony, najwyższy czas zrobić sobie ciepłą kąpiel, uciąć sobie drzemkę, iść na spacer lub zadzwonić do przyjaciela, który zawsze potrafi cię rozweselić. Z drugiej strony, jeśli czułeś się ostatnio znudzony albo masz poczucie, że utknąłeś w miejscu, być może nadszedł czas, by rozruszać swoją energię poprzez działanie, na przykład ćwiczenia fizyczne, pracę nad jakimś twórczym projektem lub codzienne zapisywanie swoich myśli i uczuć. Twoja intuicja podpowie ci, czego potrzebujesz. Dobrego dnia.